Siemano, cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zaczniemy odcinek od unboxingu od firmy ENZIM. Dostaliśmy od niej preparaty, które dzisiaj będziemy sobie oglądali, testowali, a Wy razem ze mną zapraszam. Już niebawem będziemy testowali właśnie te wszystkie produkty, które otrzymaliśmy, a ja Was jeszcze przy okazji tego zapraszam na webinar, który się odbędzie czwartego czerwca. Wbijajcie i słuchajcie nas. Pozdro. My już po małej przerwie, barber zaliczony, lecimy dalej w kolejną lokalizację. Zapraszam Was do obejrzenia, zobaczenia kolejnej naszej nieruchomości. Będziemy je dzisiaj wyceniali. Pozdro. Dobra, my już jesteśmy w innej lokalizacji, zdążyliśmy zaliczyć jeszcze Barbera. Byliśmy sobie podpisać umowę na towarowej, zrobiliśmy unboxing, a teraz już jesteśmy na Zielińcu. Dość ciekawa, ciekawe miejsce. Jesteśmy tutaj naprzeciwko naszego przedszkola, które obsługujemy, ale równolegle dostaliśmy nieruchomość do obsługi. Dzisiaj właśnie jesteśmy tutaj zobaczyć ją. Chodźcie ze mną, pokażemy Wam, jak to wygląda, jak wygląda ofertowanie i wycenianie takiego obiektu. Historia jest dość ciekawa tej sytuacji, ponieważ my robiąc jedno ze zleceń pewnemu inwestorowi, zaproponował nam po prostu tutaj obsługę tego miejsca. Nie są zadowoleni z tej firmy, która jest obecnie, więc wchodzimy my, wchodzimy w ofertowanie. To też taki przypadek, no ale widocznie tak miało być, więc chodźcie, zobaczymy sobie, jak wygląda ten obiekt, na co zwracamy uwagę, jakie tu są metraże, to wszystko jest bardzo ważne przy wycenie. Bo ogólnie jest to zabytek, był to prze, przerabiane było to. Tutaj część zabytkowa jest e, zachowana, jak widzicie. Fajne, ciekawe, ładne miejsce, niedaleko jest jezioro. My lubimy pracować na właśnie takich pięknych obiektach. A teraz e, zobaczcie, jak to wygląda z pozycji drona.
Dobra, słuchajcie, e, tak jak już widzicie tutaj jest dosyć duży teren zewnętrzny, parking jest na zewnątrz. To trochę taka dla nas nowość, bo z reguły mamy podziemne parkingi, nie mamy tak dużych parkingów zewnętrznych, więc ciekawi jesteśmy też, jaki jest zakres tutaj obsługi tego zewnętrznego terenu, ale to się dowiemy z czasem. Chodź, idziemy do środka sobie, zobaczymy, jak jest wykonana, yy, jakie są płytki, to jest bardzo ważne, yy, przeszklenia, wszystko musimy sobie zobaczyć, nie? Słuchajcie, no wchodzimy sobie tutaj. Może trochę Karola poopowiada, zapraszamy Karolę. Chodź Karola, zobacz, że jesteśmy razem do tego. Dobra, słuchajcie, sprawdzamy sobie tak, je, jasne płytki mamy.
No tak średnio jest.
Utrzymanie średnie, można to doczyścić, zależy też od budżetu i tego, co będą od nas tutaj wymagali.
Tak, musimy zobaczyć, jakie duże są te korytarze. Czy są przeszklenia, są też.
Długość korytarzy, przeszklenia, to są takie podstawy tutaj.
Tak.
Musimy to wtedy sobie jakby też czasowo wszystko rozłożyć.
Dobra, czyli tutaj jest jedna klatka.
Tu mamy jedną klatkę.
Tutaj mamy tak. Mhm.
Mhm.
Winda, gdzie jest winda?
Zerkniemy sobie teraz na windy.
To są jakieś komórki?
To są komórki lokatorskie. Mamy windę, dobra. Może wejdziemy sobie do windy, chodźcie. Słuchajcie, taka nowość, mamy wycieraczki w windach, tego nie było. Pierwszy raz się z tym spotykamy. A tak standard w windzie, czyli co, chociaż nie standard, bo to jest nierdzewna, nierdzewka, więc będzie nam to łatwo utrzymać, mhm. bo stal nierdzewna jest ciężka w utrzymaniu, tutaj jest ona jakąś powłoką po, pomalowana, to też taki trochę dla nas plus. Jedziemy wyżej. Yy, tak jak mówię, to też nie jest problem ta yy, wycieraczka tutaj, bo to jest tylko kwestia odkurzacza, nie?
Doszorować to, nie? A żeby to doszorować, to nie ma.
Pytanie brzmi, jakich używają tutaj środków. Nie do końca jest tutaj to ładnie dbane. Jeżeli jest to myte nieodpowiednią chemią, prawdopodobnie dlatego te płytki też tak wyglądają, jak wyglądają. One nie wyglądają najgorzej, ale mogły wyglądać lepiej. Czyli co, mamy długie korytarze, kilka przeszkleń. Czuć, że było tutaj myte.
Ale też nie ma żadnych okien i za...
Nie ma okien. Jest, za, jest zaduch, czyli jest takie, ale ogólnie widać też, że płytki są brudne, nieregularnie, czyli albo są źle czyszczone, albo jest woda długo stoi na nich, Karola, nie?
Nie, to jest syf, zobacz.
Ja wiem, ale one są czyszczone jakimś słabym środkiem, bo, bo jest bardzo brzydki korytarz.
No.
Trzeba go wyprowadzić. Takie wrażenie, że tu jest zostawiana woda, źle ściągana woda, bo jest brudne w miejscach, gdzie jest nierówna y, kafelka jest, zobacz.
Tak. Tak, ale wiesz dlaczego?
No.
Bo są nisko fugi osadzone i ona nie jest w stanie mopem tego wybrać. Ale ogólnie
Ale chodzi mi, że jest brudna faktura yy, płytki, czyli tam stoi woda w tych miejscach, ja mam takie wrażenie, bo tak było na Podgórniku.
płytki. Mhm.
To jest nieściągnięta woda. Więc przejmując taki obiekt, jeżeli się zgodzą tutaj, no to pierwszym naszym ruchem będzie doprowadzenie to do jakiejś tutaj e, normalności. Tak widzicie, ona nie jest do końca e, dobrze e, traktowana. Ja mam takie wrażenie, że tutaj, tak jak mówię, stoi w niektórych miejscach woda, ona wysycha i zostawia brudny ślad, nie? Jest nie, nie, nieregularnie ściągana. Ale to jest tylko nasze jakieś tam spostrzeżenie. Zobaczymy, co na to powiedzą.
Tu idziemy. Zobaczymy, jak wygląda teraz.
Zobaczymy jeszcze klatkę i schody. No fuga jest, yy, pierwotna fuga jest taka, nie? No to jest najczęściej, bo tu jest niechodzone, nie? Więc pierwotny kolor fugi jest jasny, nie? Tu już możemy sobie tu zobaczyć. Nie jest najgorzej, ale można to lepiej prowadzić, nie? Jakby też nie chcę tutaj tej firmie sprzątającej tu oceniać jej, ale uważam, że mogłoby to być lepiej, za, lepiej zadbane, nie?
Mhm, tym bardziej, że obiekt jest nowy, nie?
Obiekt jest w miarę nowy i też chyba poziom ludzi, którzy tu mieszkają, jest też taki wysoki, taki mam wrażenie, więc tu też nie ma ludzi, którzy są tak zwanymi brudasami. Tu też widać ślad, zobaczcie.
Tam jest wózek może dlatego.
To jest nieważne dla mnie, bo dla mnie jakby to jest kwestia przesunięcia.
Tu widać ślad, no.
E, tu widać ślad, czyli albo tu jest, tu gdzieś zostaje woda brudna i jest nieściągana.
To jest brud.
To jest brud, to jest brudno, nie? To jest niedomyta posadzka. Ale ewidentnie uważam, że nie ma tutaj, nie ma tutaj cyrkulacji powietrza i tutaj trzeba brać pod uwagę to, że ta woda musi być ściągana sukcesywnie do myte, do suchego, nie może zostawać woda. Kolejna sprawa, którą szybko powiem, jeżeli chodzi o nas i obsługę takiego czegoś, nie dopuścilibyśmy, żeby ta wycieraczka w ten sposób wyglądała i ją można wyprać, nie? Gdzieś tam odkurzaczem, czymkolwiek. No nie wygląda to zbyt ładnie, nie? Mamy taką dziwną sytuację tutaj, że chyba ktoś chyba mył samochód, mam takie wrażenie, bo tutaj trochę tak wygląda, jakby były jakieś mydliny. E, nie robi się tego, jeżeli nie ma tutaj odpowiednich odpływów, a nie ma, to ta woda tu zniszczy tą posadzkę, bo to będzie wypijał, beton będzie wypijał, a przy dalszym myciu będzie wybijało plamę, bo będzie nierówno to zbierało, więc tutaj też widzimy jakieś są... To jest ważne, no bo też jeżeli weźmiemy cały obiekt, to będziemy też dbali o halę garażową, ale może być tak, że tu jest jakaś dziwna sytu- sytuacja, że gdzieś tu woda wy- wybija, tu z tyłu jest takie jeziorko małe i gdzieś to bardzo możliwe jest. Ogólnie jesteśmy na takiej wizji lokalnej, wstępnej, e, bo to jest też przez pewną osobę tylko gdzieś tam e, jesteśmy wprowadzeni. E, kwestia ofertowania to są takie kwestie e, późniejsze. Tak naprawdę nie wiemy jeszcze, z czym mam do czynienia. Przyjechaliśmy tutaj na taką zwaną wizję lokalną.
Żeby wiedzieć, do czego podchodzimy przy pisaniu oferty. Problem jest taki, że dostaliśmy właśnie telefon, że tutaj wybija ta woda po prostu. Bo tu jest w ogóle podmokły teren, tam z tyłu, tak, tak, gdzieś tak celowałem w to. To też jest takie trochę wyzwanie, żeby znaleźć sposób na to, żeby tą wodę w jakiś sposób wyciągać, nie? Ale my lubimy wyzwania, więc jeżeli byśmy to dostali, na pewno byśmy w jakiś sposób tutaj reagowali, próbowali to zrobić. Ja mam na to mały, mamy na to sposób, bo to nie jest duża ilość wody, żeby ściągać to naszym odkurzaczem i ją gdzieś utylizować, ale w zależności w jakiej to jest natężeniu, ta woda wybija tutaj, nie? Jeszcze tutaj przy okazji chcemy pokazać klientowi, w jaki sposób my potrafimy doprowadzić płytkę nawet w ciągu dziesięciu minut do takiego efektu, którego chcemy im przedstawić. Chodźcie z nami, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mhm. Dobra.
No to już jest...
Gotowa. Zobacz to. Dobra, słuchajcie, robimy sobie tutaj test. Powiem wam tak. Zobaczcie to. To jest dosłownie chwila. Zobaczcie, co się dzieje. On działa w kilka sekund, nie? Zobaczcie. Tu tak naprawdę to są sekundy do tego, żeby ta chemia sobie zadziałała. Tak, tak wygląda, tak powinna wyglądać ta fuga. Teraz widzieliście, jak to wygląda, jak firma sprzątająca niedokładnie myje, myje mopem. Bardzo szybko zweryfikowaliśmy ich jakość usługi. Dzięki naszej kochanej firmie ENZIM udało nam się to też właśnie osiągnąć. Bardzo dobry środek. Słuchajcie, zapraszamy Was do oglądania, do dawania łapek, do subskrypcji kanału. Pozdro, elo.